Ostatni! Pozostańmy na miejscach i raz jeszcze na 100%. Ostatni! Nic się nie dzieje. Do trzech razy sztuka. Raz jeszcze na 100%. Ostatni! Rozumiem, że nasze zawodniczki lubią nas trzymać. Co do jednego wszyscy zwycięskie selfie. Ustawiamy się w tamtą stronę, w sektorze D i w sektorze E za klubem kibica oraz w sektorze za żółtymi krzesełkami. Mamy decyzję po challenge'u. Punkt dla Volley Wrocław! Moi drodzy, pomyłka sędziego 14-11. Powstańmy i raz jeszcze. Ostatni! Ostatni! Drodzy kibice, 15-11 w piątej partii i w całym meczu 3-2 to spotkanie wygrywają siatkarki Volley! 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 Volley Wrocław!